Zamawiam mojej babci dietę, bo moja babcia w ogóle na mojej diecie Sandry Kubickiej poprawiła sobie tak świetnie wyniki. Przestała jeść i znowu, więc... Przyszedł właśnie kurier i dostałam czerwone pudełko. Nie mam zielonego pojęcia od kogo, co jest w środku. O! <laughs> Przysięgam, że dzisiaj powiedziałam, że muszę zaraz zamówić Lowelę, bo mi się płyny pokończyły. Czytacie mi w myślach?
100 lat.
Myślałam, że Rybę mam nie.
Śpisz?
Rybę mam.
100 lat, niech żyje, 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 żyje nam.
Fajne? O! O!
Leoś, masz takiego dużego misia.
Pewnie zauważyłyście ostatnio, że bardzo lubię związane włosy. Kiedyś miałam ogromną fazę na po prostu kręcone, rozpuszczone, a teraz bardzo, bardzo lubię mieć związane, ale takie ładnie opięte i albo kok, albo nisko, albo z przedziałkiem na środku. I w ogóle moja mama też ostatnio bardzo mocno mi komplementuje i pytała się, jak ja to robię. I uczyłam moją mamę, jak zrobić taki ulizany kok. Ja mam bardzo dużo włosów, zobaczcie. Bardzo dużo. I po prostu męczy mnie to układanie, dlatego lubię pyk, szybko sobie związać. I też tutaj przewijały się takie pytania, jak ja to robię, więc dzisiaj Wam pokażę krok po kroku. I od razu Wam mówię. Zależy od szczotki. Ja wcześniej używałam lakieru, ale zauważyłam, że jak stosuję lakier, to pojawiają mi się jakieś tu krostki, że mi to naprawdę zapycha pory i nie. I takie podejście do tego lakieru mam średnie, bo nawet jak, żeby spryskać tutaj, żeby te baby hairy fajnie złapać, to później mi się tu robiły jakieś, no i w ogóle. Znalazłam inny sposób. I słuchajcie, będziecie potrzebować po prostu Leave-In Conditioner z Moody. Też bardzo, bardzo, bardzo dużo pytań, czym pryskam swoje włosy, bo często widzicie, że zanim wyjdę, jak pryskam się perfumami, to też pryskam swoje włosy. Dostałam kolejne opakowanie, bo mi się tam to skończyło, a teraz będzie właśnie fajna akcja z Moody. To są perfumy do włosów i ciała, ale serio, ten zapach to jest to, co jest w tych produktach, natomiast tu jest po prostu skondensowane.
Więc tak lubię, jak włosy mi pięknie pachną. O Jezu, ten zapach. Ja czymś innym się psikam tutaj, a czymś innym psikam włosy, bo jak ktoś za mną będzie stał, jak wiatr zawieje, no to chcę, żeby <laughs> ładnie pachniały. Więc najpierw psikam swoje włosy. No i uwaga, moja nowa metoda. No bo lakier też, powiem Wam, że jak psikałam sobie włosy, to miałam taką skorupę i później ciężko się to myło pod prysznicem. A odkąd zaczęłam używać Leave-In Conditioner i zamiast tego lakieru do włosów, no to jeszcze dodatkowo moje włosy mają nawilżenie i sobie jeszcze produkt pracuje i później jak jestem pod prysznicem i spłukuję, to naprawdę są milusie, więc to jest taki mój trik i pokażę Wam. Najpierw musimy dobrze rozczesać włosy, ale żeby mieć taki fajny slick właśnie bun, to potrzebujecie szczotki, która ma taki włos, albo takiej, albo taki, ale taka szczotka nie będzie dobra, bo będziecie mieć takie paski, ja tego nie chcę. Więc najpierw rozczesujemy włosy. No i wiadomo, w zależności czy chcecie mieć przedziałek po środku, czy chcecie mieć... Ja dzisiaj zrobię do tyłu. Mam dzisiaj ważne spotkanie, nie mogę o nim mówić i chcę ładnie wyglądać. Także tak, najpierw psikam Leave-In Conditioner. I to naprawdę robi robotę. I moje włosy dostają nawilżenie i pracuję sobie. I wtedy taka szczotka musi z takim, wiecie, włosem. O, widzicie? Wtedy się robi tafla lodu. No, ja potrzebuję bardzo dużo gumek. Najpierw robię kitkę, zanim cokolwiek zacznę zaplatać. Zrobię to wszystko. Proszę bardzo. Zobaczcie. Ja naprawdę nie użyłam lakieru, tylko i wyłącznie tego i moje włoski. I to, że w ogóle nie mam tej skorupy na głowie, tylko wiem, że moje włosy właśnie teraz są odżywiane w tym samym czasie i jest wszystko związane. Pracuję, daje mi duży komfort w głowie i spokój. Co chciałam powiedzieć? Że mam takiego bzika na punkcie takich gładkich buns, że wczoraj sobie wygoliłam szyję <laughs> od moich baby hairów. Tak mnie denerwowały. I tak, i później zakręcam włos i robię takiego banika. Tylko tutaj to już się trzeba pobawić, żeby to dobrze wyglądało. O.
Ale wiecie, co ja jeszcze robię? I chyba to zrobię dzisiaj. Warkocz. Mocny warkocz. Tutaj też jeszcze sobie psiknę, żeby nie były takie suche. I to by było na tyle. Tylko poczekajcie jeszcze finishing touch. Dziękuję, do widzenia. Wrzucam Wam moją promkę na Muji, jakbyście chciały. Serio, game changer. Wrzucam Wam promkę i opis promki i link do strony. A teraz jest duża proma.